Bohater, o którym traktować będzie ta opowieść, mieszkał w samym sercu wyspy Brytanii. Nazywał się Dżil, gospodarował w Ham i miał rudą brodę. Dżil miał psa. Pies wabił się Garm. To właśnie Garmowi Dżil zawdzięczał swoje zwycięstwo nad olbrzymem, który nękał okolice Ham kilka miesięcy temu. Gdy potwór zbliżał się do ich domu, pies w porę ostrzegł swojego pana o niebezpieczeństwie. Dżilowi przypadkiem udało się przepędzić olbrzyma na dobre, czym zyskał sobie szacunek i podziw sąsiadów. W końcu informacja o tym zdarzeniu dotarła do króla, który uznał, że tak szybkie zwycięstwo jest warte jakiegoś drobnego wynagrodzenia. Posłał Dżilowi stary miecz. Okazało się, że jest to sam Gryzi Ogon, słynny gromiciel smoków. Po tych wydarzeniach wszyscy wrócili do swoich dawnych zajęć. Roboty jesienne i zimowe poszły jak po maśle, wszystko układało się pomyślnie, dopóki nie pojawił się smok. Ratuj! Dzień dobry, zdaje się, że jesteś zaskoczony. Dzień dobry, zgadłeś. Nazywam się Chryzofylaks, Chryzofylaks Bogaty. W czym mogę służyć, szlachetny panie? Usłużysz mi najlepiej, jeśli się wyniesiesz stąd co prędzej, kostropaty gadzie. Precz! Wracaj do swojej brudnej nory! Ejże, co ty tam masz? Drobiazg, to tylko gryzi ogon, słynny gromiciel smoków. Błagam, mężny wojowniku, nie zabijaj mnie, jestem bardzo bogaty. Zapłacę za wszystkie szkody, które wyrządziłem. Poniosę koszta pogrzebów, a także ciebie i całą twoją wioskę obsypię złotem. Nie ufaj mu, to kłamliwy gad niegodny naszego zaufania. Pewnie odejdzie i już nigdy nie wróci. I co ty na to powiesz, smoku? Jeśli chcesz, możesz iść ze mną do mojego domu. Zaprowadzę cię tam i od razu odbierzesz swoją zapłatę. Dobrze, tylko nie próbuj żadnych sztuczek.
I tak cała trójka ruszyła w stronę gór piechotą. Garm poszukał tu i tam i szybko znalazł linę, dzięki której Dżil spętał smokowi skrzydła. Szli pięć dni, gdy w końcu weszli pomiędzy górskie szlaki, w krainie, w której podówczas żyło wiele niezwykłych i legendarnych stworzeń. Idź tam, przynieś złoto. Jeśli nie wrócisz, to sam tam wejdę po ciebie. Nie martw się, Garm. Gad musi cały ten kram dotaszczyć na miejsce. Litości, wątpię, bym z takim ciężarem doszedł żywy, a jeśli każesz dołożyć coś jeszcze, nie udźwignę. Lepiej już zabij mnie od razu. A więc masz coś jeszcze w swoim skarbcu. Owszem, tyle, żeby nadal żyć przyzwoicie. Zostaw mi resztę. Zyskasz we mnie przyjaciela na wieki. Zaniosę te skarby do twojego domu. A co więcej, pomogę ci zatrzymać je dla siebie. Niech tak będzie. Okazał chwalebną powściągliwość. Gdyby był dumnym rycerzem, pewnie by nie ustąpił i zażądał całego skarbu razem z ciążącą na nim klątwą. Cała trójka dotarła w końcu szczęśliwie z powrotem do Ham, gdzie powitał ich wesoły tłum. Wieści jak płomień szerzyły się po kraju. Oczywiście sprawcą tego był Garm, który opowiadał o tym, co uczynił jego pan, każdemu, kogo tylko spotkał. Król oczywiście wkrótce dowiedział się o wszystkich wydarzeniach. Oświadczył, że prawnie cały skarb smoka jemu się właśnie należy, jako władcy tego królestwa. Gdy po kilku tygodniach Dżil nie zjawił się i nie oddał zdobytego złota, król zmobilizował całe rycerstwo i wybrał się osobiście do Ham. Wrócił jednak z niczym, bowiem Chryzofylaks dotrzymał danego słowa i gdy tylko konni pojawili się na horyzoncie, gad przepędził ich na cztery wiatry. Król, mimo wszystkich swoich wspaniałych tytułów, nie mógł znaleźć człowieka, który zgodziłby się stanąć do walki z buntownikiem. Dżil bowiem stał się ulubieńcem ludu i bohaterem legendy.